Dziękuję bardzo. Nazywam się Stanisław Michalkiewicz, mam 71 lat. Ta informacja jest istotna, dlatego że ona dowodzi, że znaczną część, większą część swojego życia spędziłem pod komunistami. I to mnie nauczyło wielkiej ostrożności w podejściu do rozmaitych naukowych rewelacji. Przypominam sobie bowiem, że za życia Stalina największym chyba, a w każdym razie bardzo znanym i cenionym naukowcem był Łysenko, Trofim Łysenko. No i jak ktoś nie wierzył w jego teorie naukowe, one były osobliwe, ale jak ktoś w nie nie wierzył, bo Stalinowi się bardzo podobały, jak ktoś w nie nie wierzył, to mógł mieć wielkie kłopoty. W związku z tym większość naukowców, jeśli nawet nie wierzyła, to udawała, że w nie wierzy. Ale Stalin umarł. No i okazało się, że Łysenko wcale nie był żadnym naukowcem, że to po prostu wygłaszał rozmaite brednie. Mimo to niektórzy i w Polsce nawet, chociaż już nie musieli, to nadal wierzyli. Na przykład był taki profesor Kazimierz Petrusewicz, członek Polskiej Akademii Nauk, który w Łysenkę wierzył jeszcze do 1964 roku, 11 lat po śmierci Stalina. Dopiero ktoś mu potem, jakaś życzliwa dusza mu powiedziała, żeby już nie wierzył, że już nie musi. Prawda? W związku z tym trzeba z pewną, jak to Rzymianie mówili, cum grano salis, podchodzić do rozmaitych rewelacji, nawet gdyby to była prawda, że aż 80% czy nawet ponad 90% naukowców z czymś się zgadza albo z czymś się nie zgadza. Na przykład za PRL-u 100% naukowców zgadzało się z tym, że ustrój socjalistyczny jest najlepszy. 100%. Bo jak któryś się nie zgadzał, to przestawał być naukowcem. No więc zgadzali się. No ale okazało się, że ustrój socjalistyczny wcale nie jest taki najlepszy. No i teraz nie bardzo wierzą naukowcy, nie bardzo wiedzą, w co mają wierzyć. Myślę, że znakomitą wskazówką w to, co mają wierzyć, to jest to, kto daje granty.
I za co? Bo jak granty są na przykład za udowadnianie, że mamy do czynienia z globalnym ociepleniem, no to dlaczego nie skorzystać? Tylko głupi by nie skorzystał. Głupi ten, co daje, głupszy, kto nie bierze. Więc naukowcy, krótko mówiąc, jeśli chodzi o moralny kręgosłup, są tacy sami jak i my. Są tak samo wrażliwi na rozmaite pozanaukowe bodźce. Pozanaukowe bodźce. I dlatego pewna ostrożność jest tutaj zalecana. Proszę Państwa, chciałbym zwrócić uwagę Państwa na to, że walka z globalnym ociepleniem podlega pewnej ewolucji. Najpierw walczyliśmy, znaczy ludzkość miała walczyć z globalnym ociepleniem. O, klimat się ociepla i tak dalej, no to walczymy z klimatem, bo nie chcemy, żeby się ocieplał. Chcemy, żeby był zimny taki, jak się należy, prawda, bo wtedy mięso się nie psuje, w związku z tym dobrze będzie. No ale w Ameryce jedna po drugiej i trzecia po tych dwóch nastały bardzo ciężkie zimy. W tej sytuacji no, podtrzymywanie opinii, że nadchodzi tu globalne ocieplenie, zaczęło być trochę ryzykowne. W związku z tym utytułowana łobuzeria trochę zmieniła rozłożenie akcentów. Już nie walczyliśmy z globalnym ociepleniem, bo to nie wiadomo było, czy on się ociepla, czy nie, tylko ze zmianami klimatycznymi. No, klimat, wiadomo, zmienia się, w związku z czym, czy tak się będzie zmieniał, czy tak się będzie zmieniał, to zawsze możemy z tym walczyć. Mówiąc krótko, ludzkość zaczęła walczyć z klimatem. No, w tej sytuacji klimat nie miał wyjścia. Musiał podjąć walkę z ludzkością. No i widać, że klimat się nie daje. Tajfuny, trzęsienia ziemi, powodzie, pożary. Klimat robi co może, żeby tutaj nie dać się pokonać w walce z ludzkością. Także również i to jest, trzeba na to spojrzeć cum grano salis, bo tu mamy do czynienia z filutami, którzy tam różne rzeczy próbują robić. Proszę Państwa, ale tak naprawdę jak jest? Ociepla się klimat czy nie? Może się ociepla, może się ociepla, ale to jest rzecz normalna, że się raz ociepla, a innym razem się oziębia. Kiedy byłem parę lat temu w Kanadzie w Muzeum Dinozaurów, tam te dinozaury wiadomo już wyginęły, ale tam nie tylko dinozaury można było obejrzeć, można było obejrzeć Kulę ziemską, planetę Ziemię, jak wyglądała w rozmaitych epokach geologicznych. No i co się okazało, że w niektórych epokach geologicznych Ziemia była prawie w całości pokryta oceanem. Lądów było bardzo mało. Nie było żadnych czap lodowych na biegunach, tylko ocean, płynny ocean wszędzie. Jaki z tego wniosek? Ano musiało być wtedy ciepło. Musiało być wtedy ciepło, znacznie cieplej niż teraz. Skoro nie było prawie widać lądu na ziemi. Były jakieś takie bardzo niewielkie fragmenty. Potem się najwyraźniej oziębiło. Znaczna część wody została uwięziona w czapach lodowych na biegunach jednym i drugim. Lodowiec na Antarktydzie ma 3 kilometry grubości. W związku z tym całkiem sporo wody zostało tam uwięzione. No i w wiecznych śniegach w górach. Dlatego poziom mórz się mógł obniżyć i wyłoniło się znacznie więcej lądu niż było w innych epokach geologicznych. Z tego wynika, że klimat się zmienia, raz się ociepla, innym razem się oziębia. No i dobrze by było postawić pytanie, no dobra, od czego to zależy? Bo na przykład w epoce Syluru nie było przemysłu żadnego na Ziemi. Nawet chyba zwierząt nie było takich, które produkują metan. To jest gaz cieplarniany, bardzo taki groźny, jeszcze groźniejszy od dwutlenku węgla. No a klimat się ocieplił, a potem się oziębił. Od czego to zależy? Proszę Państwa, no ja nie wiem, bo ja jestem dyletantem, ale no chociaż ponieważ jestem dyletantem, to się interesuję takimi rzeczami i chcę dotrzeć do prawdy, zwłaszcza że nikt mi nie daje na to grantu. W związku z tym mogę docierać do takiej prawdy, która jest prawdziwa, a nie do takiej, która jest tylko sowicie wynagradzana. Proszę Państwa, kiedyś prenumerowałem taki miesięcznik popularno-naukowy francuski Science et Vie. No i tam bardzo ciekawe, w jednym numerze były bardzo ciekawe takie publikacje, mianowicie jakie mogą spotkać Ziemię katastrofy. No i jedna katastrofa była taka, że Ziemia pokryje się całkowicie, nastąpi całkowite zlodowacenie Ziemi. To katastrofa, bo tu zlodowacenia takie mniejsze to już były, a tu całkowite zlodowacenie Ziemi. No i dlaczego taka katastrofa może nam grozić? Otóż, proszę Państwa, Ziemia się porusza w Układzie Słonecznym.
Ten Układ Słoneczny jest umiejscowiony w galaktyce Drogi Mlecznej i razem z całą galaktyką obraca się wokół jądra Drogi Mlecznej. Obrócił się może 20, może 25 razy, bo dokładnie to ja w każdym razie tego nie wiem, ale podobno inni też dokładnie nie wiedzą. Ale zauważyli niektórzy bystrzy obserwatorzy, którzy chyba, no nie wiem, czy biorą granty, a jeśli biorą jakieś granty, to nie za globalne ocieplenie, nie za udowadnianie globalnego ocieplenia, tylko tam innych rzeczy. I zauważyli jedną prawidłowość, bo Układ Słoneczny, poruszając się wokół jądra Drogi Mlecznej, nie porusza się po linii prostej, tylko po linii spiralnej, o w ten sposób. Takie koła robi. I zauważyli ci obserwatorzy bystrzy, że okresy wielkiego wymierania na Ziemi, a zdarzały się takie okresy wielkiego wymierania, akurat prawie dokładnie się zbiegają z tymi momentami, kiedy Układ Słoneczny przechodzi przez ramiona galaktyki. To ciekawe. Nie wiem, czy ta obserwacja jest prawdziwa, ale chyba tak. No to znaczy, że istnieje jakiś związek między jednym a drugim. A jaki związek może zaistnieć? I tam w tym piśmie Science Vie to właśnie było wyjaśnione. Układ Słoneczny, pędząc wokół galaktyki z ogromną prędkością, raz przechodzi przez rejony bardzo czyste, prawie doskonałą próżnię, a innym razem przechodzi przez rejony troszeczkę zapylone. Troszeczkę zapylone. No i jak przechodzi przez rejony troszeczkę zapylone, to oczywiście mniej światła słonecznego wskutek tego dociera do Ziemi, no i klimat się wtedy ochładza. Ale to dlatego się ochładza albo się ociepla, mają na to wpływ siły kosmiczne, których istnienia nawet sobie nie do końca uświadamiamy, a cóż dopiero, żeby jeden czy drugi drapichlus, który tam został wybrany na prezydenta, nad tym zapanował. No nawet nie wie może, że Ziemia się obraca. W związku z tym, no, tym bardziej nie potrafi nad tym zapanować. Proszę Państwa, inaczej podchodzono do tego w okresie międzywojennym. Letnicy do Otwocka jak przyjeżdżali. W Otwocku jest bardzo korzystny klimat. Więc jak tylko przyjeżdżali, natychmiast otwierali okna, żeby klimat mógł swobodnie wchodzić. Jak klimat swobodnie wchodził, to się nie męczył tym wchodzeniem i się nie ogrzewał. Tylko był taki właśnie umiarkowanie ogrzany, co było korzystne niezwykle dla letników. Proszę Państwa, no, można tak jeszcze długo, ale ja bym już nie chciał Państwa męczyć tymi wyjaśnieniami czy próbami wyjaśnień, co to się naprawdę dzieje.
I chciałbym inny aspekt poruszyć tej sprawy, o którym już moi przedmówcy tutaj wspominali. Otóż jest taki jegomość w Stanach Zjednoczonych, mówiąc nawiasem, starszy pan, już ponad 80-letni, który się nazywa Paweł Ehrlich, z pierwszorzędnymi korzeniami. No i on reprezentuje pogląd, że ludność świata powinna zostać zredukowana najwyżej do 1 miliarda. On ten pogląd głosi już od kilkudziesięciu lat, ale dożył ponad 80 lat, więc najwidoczniej musi uważać, że jego własna egzystencja jest dla świata niezbędna. Bo gdyby tak nie uważał, no to zacząłby od siebie redukcję populacji ludzkiej. A tymczasem nie. Najwyraźniej uważa, że powinniśmy zacząć od kogoś innego. No i to jest jeden problem, jaki tu się przed nami staje. Od kogo zaczynamy? Od kogoś trzeba zacząć. No, niektórzy tam próbowali, ale straszne błędy. Nie z tego końca zaczęli, no i do dzisiaj nie możemy im tego darować, prawda? Ale to tym bardziej jest ważne pytanie, od kogo zaczynamy. No, drugie pytanie, jakie się tutaj przed nami staje, to jest to, no w jaki sposób tę redukcję przeprowadzić. No przecież też jakoś musimy to zrobić. Tym bardziej, że czas nagli. Pan redaktor Szymon Hołownia niedawno ogłosił, że katastrofa nas czeka nieuchronna za 20 lat. To już niewiele czasu nam zostało. Musimy zatem, skoro trzeba zredukować o 6,5 miliarda populację świata, no to musimy bardzo jakieś wydajne metody przygotować, bo i nie zdążymy po prostu.
Wcale takich poglądów nie głosi, że trzeba zredukować ludność na świecie.
Proszę pani,
Szymon Hołownia
Szymon Hołownia ogłosił niedawno, że katastrofa nas czeka za 20 lat.
Państwo tak kłamią.
Ale to pani powie prawdę, jak ja skończę, dobrze? Jak pani się nie podoba, to proszę nie słuchać tego, co ja mówię. Proszę państwa, pan redaktor Szymon Hołownia ogłosił niedawno, że katastrofa nieuchronna czeka nas za 20 lat. W związku z tym powiadam, musimy się śpieszyć i musimy znaleźć jakieś wydajne sposoby, ale jednocześnie przyjazne dla środowiska.
I postaram się tutaj naszkicować to, co nas czeka w języku nowomowy, bo nie śmiałbym używać jakiegoś innego języka, żebym nie został posądzony o coś i przed niezawisły sąd nie zaciągnięty. W związku z tym będę używał języka nowomowy, więc te metody muszą być przyjazne dla środowiska, a jednocześnie wydajne. Bo tu mamy pewne doświadczenia, nie powiem. Józef Stalin i inni przywódcy socjalistyczni, tak jak to Aleksander Sołżenicyn obliczył, zredukowali ludność świata o 100 milionów ludzi. No to już jest coś, chociaż w porównaniu ze skalą zadań, jakie nas czekają, to jest zaledwie kropla w morzu. No ale to już jest coś. W jaki sposób Józef Stalin redukował liczebność populacji? No rozmaitych metod się imał, ale jedną z tych metod można uznać nie tylko za przyjazną dla środowiska, ale i zorientowaną na naturalny recykling. Otóż Józef Stalin w okresie kolektywizacji tam kazał wojskom NKWD chwytać chłopów i niektórych likwidował na miejscu, ale to była metoda nieprzyjazna dla środowiska, bo to tam nawet niektórych wieszali, ale wyobraźmy sobie, że o 6,5 miliarda ludzi powiesilibyśmy na drzewach. Jaka dewastacja drzewostanu straszliwa by była. Więc to jest absolutnie nie do przyjęcia. Absolutnie nie do przyjęcia. W związku z tym Józef Stalin niektórych tych chłopów w czasie kolektywizacji wywoził na odludne wyspy Oceanu Lodowatego. I tam ich zostawiał. Kazał ich tam zostawiać bez niczego. No i następnego roku, jak przyjechała tam inspekcja, żeby skontrolować, jak to wygląda, no to zastała starannie ogryzione kości tych ludzi. Starannie ogryzione kości tych ludzi wynika z tego, że ptaki morskie i inne żyjątka przeprowadziły naturalny recykling. Bez jakiegokolwiek zanieczyszczenia środowiska. No i to jest wskazówka, w jakim kierunku ludzkość powinna podążać. Proszę Państwa, to wymaga oczywiście ścisłej współpracy międzynarodowej w ramach Organizacji Narodów Zjednoczonych. No bo to trzeba udostępnić bezludne wyspy na Oceanie Lodowatym, może jeszcze jakieś inne bezludne wyspy, żeby było gdzie tę populację przesiedlać. I tam, żeby już naturalny recykling następował. Oczywiście tego nie można przeprowadzić w jednej chwili. To musi być operacja rozłożona. Właśnie mamy jeszcze 20 lat. Więc już teraz trzeba rozpocząć intensywną działalność edukacyjną, perswazyjną, żeby Ludzkość, która jeszcze niezupełnie dojrzała do tego rozwiązania, żeby się przestała przeciwko niemu buntować. Żeby od małego dzieciom, jak tylko do przedszkola pójdą, perswadować, że słuchajcie, no, trzeba się poświęcić dla środowiska. I jak przyjdą do was nad ranem, to tam nie lamentujcie, nie tego, tylko wsiadajcie do tych środków tam, czy do okrętów, czy do jakichś tam innych eszelonów i jedźcie z Bogiem tam ku swemu przeznaczeniu. No to jest zadanie, jak Państwo widzicie, wieloaspektowe. Również tu powinno się Ministerstwo Edukacji włączyć w skali planetarnej i tak dalej. To jest naprawdę bardzo gigantyczne zadanie. No i ten miliard, który pan profesor Ehrlich proponuje zostawić, no to jest jasne. Trochę ludzkości trzeba zostawić, żeby można było komu pożyczać za pieniądze na procent, to jasne. Inaczej to w ogóle jaki interes? Nie ma żadnego interesu. Proszę Państwa, ale to nie koniec na tym. Na tym nie koniec, bo to będzie wymagało ścisłej kontroli całego życia seksualnego ludzi. Roztoczenia ścisłej kontroli nad życiem seksualnym ludzi. Każdy człowiek albo para heteroseksualna, to najbardziej niebezpieczne związki są, będzie musiała uzyskać certyfikat na próbę rozmnożenia się. Bardzo ściśle obwarowany surowymi warunkami. No i oczywiście będzie musiał powstać specjalny pion administracyjny inspektorów, którzy będą kontrolować, czy wszystko się odbywa zgodnie z zezwoleniem. No to ileż tu wesołych miejsc pracy może powstać, to od razu problem bezrobocia przy okazji możemy rozwiązać. No i proszę Państwa, na tym zezwoleniu się nie będzie kończyło, bo wiadomo, że ludzie oszukują. O, zwróciła uwagę na to pani Stanisława Celińska, taka aktorka, w jednym, nie tylko oszukują, ale i brudzą. W jednym z takich monologów kabaretowych właśnie tak go zaczęła. Jak te ludzie brudzą. <laughs> Jak te ludzie brudzą. No, więc no, ludziom nie można ufać. Nawet jak się wystarają taki certyfikat, to nie można im ufać. W związku z tym, no, tu też są rozwiązania dwojakie. Jedno jest nieprzyjazne dla środowiska, a drugie przyjazne.
Rozwiązaniu nieprzyjaznym dla środowiska wspominał jeszcze w latach 60. Stanisław Lem, taki pisarz futurologiczny polski, znany na całym świecie. No i on opublikował wtedy taką książkę Doskonała próżnia, która się składała z recenzji z nieistniejących książek. I jedna z tych książek traktowała właśnie o tym, jak to ludzkość stanęła na krawędzi zagłady. Otóż w Stanach Zjednoczonych była taka firma współpracująca z Pentagonem, która opracowała preparat mający zapobiec i rozładować eksplozję demograficzną w trzecim świecie. Działanie tego preparatu polegało na tym, że likwidował wszelkie przyjemne doznania towarzyszące aktowi płciowemu. Sam akt był możliwy, ale jako rodzaj ciężkiej pracy. No i czy to na skutek sabotażu, czy na skutek nieszczęśliwego wypadku, ta fabryka wyleciała w powietrze, a razem z nią magazyny, w których bardzo dużo już tego preparatu wyprodukowano. No i przedostało się do atmosfery, do wód płynących i tak dalej. Ludzkość stanęła na krawędzi zagłady. I Stanisław Lem pisze, i tylko wyjątkowo karny naród japoński zacisnąwszy zęby i tak dalej. No ale to jest, jak Państwo już sami widzicie, jest to metoda nieprzyjazna dla środowiska. Metodą przyjazną dla środowiska, jednocześnie zapewniającą kontrolę, jest zapłodnienie w szklance, to znaczy in vitro. Bo tutaj pod kontrolą się wszystko odbywa, chociaż też nie do końca, bo na przykład no, może taka osoba zainteresowana uzyskać zapewnienie, że oto zostanie zapłodniona plemnikiem Rodryga Podkowy z pierwszej wyprawy krzyżowej, a tymczasem może się okazać, że to nieprawda, że tutaj przy tej okazji będzie realizowany program kukułczego jaja. Że to wcale nie Rodryk Podkowa, tylko całkiem ktoś inny. No i wtedy to może być taki program kukułczego jaja, może być tutaj przy tej okazji zrealizowany. Więc widzimy, jaka nas czeka przyszłość. Proszę Państwa, no musimy jakoś stawić czoła tej przyszłości, bo to, co ma wisieć, nie utonie. Prawo Murphy'ego mówi, że jak coś złego może się stać, to na pewno się stanie. Zwłaszcza, że już tylko 20 lat dzieli nas od nieuchronnej zagłady.
Chciałbym, nawiasem mówiąc, pan profesor Ehrlich był gościem niedawnego sympozjonu, jaki się odbył w Papieskiej Akademii Nauk w Watykanie pod tytułem Przeciw zagładzie. I on tam te swoje poglądy przedstawił. Myślę, że no został zaproszony tam i nawet mu zapłacono przeloty, tyle dwutlenku węgla przelotu. No ale w dobrej sprawie to nie będziemy tu mu wyrzucali tego, że dwutlenek węgla wyprodukował w tym samolocie, bo to dobrze chciał, prawda? Jak ktoś dobrze chce, w dobrej sprawie dzieło zniszczenia jest święte jak dzieło tworzenia. Otóż, proszę Państwa, skoro Papieska Akademia Nauk zaprosiła pana Ehrlicha, to chyba nie po to, żeby go rozsmarować na podłodze, tylko żeby mu pozwolić przedstawić ten pogląd. A co by się stało, jakby wszystkich pan Ehrlich przekonał? No, jakieś uzasadnienie Papieska Akademia Nauk by tam przedstawiła to tak, jak to zauważył taki filozof krakowski, ksiądz profesor Stefan Pawlicki. On był profesorem filozofii, członkiem Senatu Uniwersytetu Jagiellońskiego, no i jednocześnie był wielkim smakoszem. No i któregoś dnia był zaproszony na proszoną kolację do takiego domu słynącego z dobrej kuchni, ale uczestniczył w posiedzeniu Senatu Uniwersytetu Jagiellońskiego i obrady się przeciągały. Senat nie mógł zająć żadnego stanowiska. Ksiądz kręcił się coraz bardziej niecierpliwie na fotelu. Wreszcie wstał, bo by się spóźnił na kolację i wyszedł, ale wychodząc powiedział tak, wyekskuzował się oczywiście i powiedział tak: bez względu na to, jakie stanowisko prześwietny Senat zajmie, to uzasadnienie już znajdą panowie koledzy z Wydziału Prawnego. Więc coś takiego by tam się znalazło i w Papieskiej Akademii Nauk. Widzimy, że wszyscy mogą zostać przekonani do tego, zwłaszcza że granty tutaj odgrywają swoją rolę. Proszę Państwa, i na koniec powiem tak, że ten sympozjon w Katowicach, no to świat tam, proletariusze wszystkich krajów radzą, jakby tutaj przychylić nam nieba. Prawda? Radzą jakby to, no to jak radzą, to wiadomo, że już Karol Książę Radziwiłł, panie kochanku, pokazał, jak to się robi, kiedy zaprosił do swojego pałacu w Warszawie wszystkich posłów prowincji litewskiej, no to oni tam przyszli na Na salę, a tu się okazało, że w kącie stoją jakieś beczki. W pewnym momencie służba zaczęła je z wielkim hałasem odbijać i na srebrne cace wysypywać ostrygi z tych beczek. A inni roznosili toruńskie pierniki i gąsiorki z gdańską wódką. I kiedy już te przygotowania się skończyły, to książę Karol Radziwiłł, panie kochanku, powiedział: mości panowie, zanim zaczniemy radzić o dobru Rzeczypospolitej, posilmy się nieco. I tak samo na sympozjonie w Katowicach, na tym szczycie. Oni szczytują, ale tylko klimatycznie, żeby nie padło na nikogo posądzenie o molestowanie jakieś. No klimat to się nie skarży o molestowanie, w związku z tym nie ma obawy. Ale i tam nieubłaganym palcem ktoś im wyknął, że w menu było mięsko. No, widać, że przychylają nad nieba smacznie. O, daj Boże każdemu, prawda, nie będziemy im tego wytykali. No, ale o co tak naprawdę chodzi? Jak nie wiadomo, o co chodzi, to może chodzić o dwie rzeczy. O pieniądze i o władzę. Proszę Państwa, jakie przesłanie wynika z tego szczytu? Tutaj moi przedmówcy już o tym mówili. Ano takie, żeby namówić kraje słabe i głupie do tego, by zrezygnowały z takich nośników energii, którymi dysponują. I żeby zaczęły korzystać z takich nośników energii, których nie mają. A jak nie mają, to skąd je? Ano kupią w krajach mądrych i silnych. I to jest takie, to do tego chcą nas namówić. No jak się okaże, że jesteśmy słabi i głupi, to pewnie nas namówią. No i druga sprawa to chodzi o władzę. Tu już mówili moi przedmówcy, chodzi o władzę, chodzi o to, żeby roztoczyć kontrolę nie tylko nad życiem gospodarczym, ale jak tu starałem się Państwu pokazać, nad wszystkimi innymi aspektami życia. No i albo na to pozwolimy, albo nie. Dziękuję bardzo.